Tym razem nie B M eczka, tylko taki mały kabriolecik z renówki. To jest Laguna jeden sześć benzyna. Będę robił poprawki po rozrządzie. Auto przyjechało ogólnie na wycieki z silnika. Ktoś robił rozrząd i leciało z rozrządu. Cały pasek rozrządu, pasek alternatora, wszystko było w oleju. Paski pracowały w oleju. Zobaczcie, co się zrobiło z paska alternatora, galareta. To samo z paskiem rozrządu. Pasek jest jeszcze mokry, cały był w oleju. I wszystko tam było w oleju. Koło pasowe, zobaczcie, jak się rozpuściło. Ono, to ta zewnętrzna część już się kręci po tej środkowej. To koło też trzeba było kupić nowe, bo rozpuściło się od oleju. Koło zmiennych faz rozrządu też pójdzie nowe. Wałki są dobre, tam mam już pomytą nadstawkę, pokrywę. Tutaj mam nowe rzeczy. Yy, tu jest nowe koło pasowe z Febiego, nowe koło zmiennych faz rozrządu, pasek rozrządu, pasek alternatora, yy, broki, zimmeringi. No i co? Problem ogólnie był w tym, że ktoś ustawił rozrząd, ale rozrząd nie był ustawiony na znaki, tylko wałek ssący był bardzo wyprzedzony. Na komputerze były błędy D F zero osiem zero, błąd defazatora zmiennych faz rozrządu. No i generalnie te wycieki. Ciekło z rozrządu z każdego możliwego miejsca. Dodatkowo koło na wale korbowym jest, tam nie ma klina, ale ja tego koła nie mogę zdjąć. Niestety to koło chyba zostało wklejone na klej. Także to jest kolejny problem, którego na razie tutaj nie umiem rozwiązać. Nie potrafię zdjąć tego koła. Nie chcę grzać wału korbowego, a jak będę podważał to koło, no to niestety tam się coś uszczerbi. Koła pasowego nie można uszczerbić, bo potem to koło będzie podczas pracy niszczyło pasek. Także to koło chyba pójdzie na zniszczenie, trzeba będzie to jakoś na siłę wytargać. I niestety trzeba będzie kupić jeszcze nowe koło pasowe na wał korbowy. Tam nie ma klinów, no ale niestety ktoś to chyba wkleił. Yy, tak jak mówię, wałek wydechowy był ustawiony prawidłowo, wałek ssący był ustawiony z dużym wyprzedzeniem, także ten defazator tutaj nie nadrabiał z ustawieniem faz. Yy, ja to ustawię na blokady, tak jak to powinno być. Cały rozrząd będzie wymieniony, będzie wymienione koło pasowe, koło zmiennych faz rozrządu też będzie nowe, no i potem trzeba będzie wlać oczywiście nowy olej pięć W czterdzieści z Elfa.
Także tak. Rozrząd niestety trzeba składać na blokady. Trzeba dbać o czystość i trzeba przy okazji wymieniać wszystkie uszczelniacze, żeby nie wracać do takich robót. Takie coś było nawinięte na koło zmiennych faz rozrządu z tyłu. To chyba resztki starego paska. To jest Laguna dwójka, silniczek jeden sześć, benzyna. Dzięki za oglądanie, na razie.